Sorry, czyli druga część Red Balla. Ale tym razem kosmos. A ja! Bo sorry, że nie udało mi się ten. Fabryki, ale wtedy była fabryka, to dzisiaj mamy kosmos. Idziemy do portaliku, i nas przeportuje do drugiego pozioma.
Pobierz aplikację Empik i skorzystaj z ponad 60 tysięcy produktów taniej w aplikacji. Promocji w salonach dostępnych tylko dla Apkowiczów.
Ja kurde, tak się zdziwiłem. Potaba, a tu? Kurde, no bo mi się ten. Skala to, że Filip mnie pewnie woła. No. Filip mnie wtedy wołał. Dlatego była taka. Ta, pewnie to Filip. Pewnie Filip. Filip pewnie sobie tam to przy trochę radzie. Kilka razy musiałam po niego iść tam. Tam. Pokazałam, co robić. Tam go nie, za chwilę jakoś napiszecie mi po coś powiedzieć tam. Za. Raz. Kurde, znowu to Duolingo.
Coffee.
Sorry sobie do was za tą reklamę, ale Duolingo! To kurde.
Rice. Wow. Bank. Hello.
Duolingo mi się tak łatwo świeciło. To było tylko Duolingo, ale Duolingo jest najgorsze. Ale jeśli macie problem z uczeniem, to jakoś.
Hej, czy używaliście już Gazetkowa? To darmowa aplikacja ze wszystkimi gazetkami w Polsce. Mogę tu przeglądać gazetki np. Biedronki i od razu dodawać produkty do listy zakupów. Mogę też dodać produkty do mojej listy, a potem wyszukać, gdzie kupię je najtaniej. Tutaj znalazłem dobrą ofertę w Auchan. Kolejną super funkcją jest strefa okazji, gdzie codziennie pokazane są najciekawsze promocje. Na przykład strefa grilla, gdzie mogę przejrzeć promocje i zobaczyć je w gazetce lub dodać do listy zakupów. Polecam Wam pobrać Gazetkowo za darmo.
Filip już trochę to mnie przychodzi. No, dobrze sobie radzi. O, wiecie, tak rozbiłem. On przychodzi. Nie wiem akurat czemu, ale no może też akurat dobrze pewnie radzi. Wie, co robić. A tam. Nie patrzył na mnie, jak gram tą gierkę. Więzienie Labubu w Robloxie. Bo on lubi tą grę grać. Ewidentnie lubi, jak ja tą gram. A to postanowiłem, że raz będę grał w inną grę. Raz on w inną. Raz ja w inną. Jedziemy. O! Nie będę chodził całego, bo za chwilę idzie. O! Strasznie nie lubię tych laserów, bo one tak elektryzują. O, elektryczność. Perfektność. Tylko że wcześniej lasery i dzisiaj mam lasery. Tylko się trochę to... Mówiłem, trudniejsze. To można powiedzieć trudniejsze. Najtrudniejsze to chyba jest ten kosmos. Najtrudniejsze to chyba jest ten poziom i ten poziom. Takie mam.
Hej, czy używaliście już Gazetkowa?
A gazetkowa to już może być.
To darmowa aplikacja ze wszystkimi gazetkami w Polsce.
Tylko żeby mi się nie wyświetliła to Duolingo nigdy.
Mogę tu przeglądać gazetki np. Biedronki i od razu dodawać produkty do listy zakupów. Mogę też dodać produkty do mojej listy, a potem wyszukać, gdzie kupię je najtaniej.
Bo Duolingo tak chyba idzie. Nie, nie idzie.
Tutaj znalazłem dobrą ofertę w Auchan. Kolejną super funkcją jest strefa okazji, gdzie codziennie pokazane są najciekawsze promocje. Na przykład strefa grilla, gdzie mogę przejrzeć promocje i zobaczyć je w gazetce lub dodać do listy zakupów.
Bardzo widzowie to Filip radzi sobie, takim jak ja, nie tak dobrze.
Polecam Wam pobrać Gazetkowo za darmo i samemu przetestować aplikację. Gazetkowo i masz dojście do promocji.
Nie kurde!
Rozpocznij językową przygodę z Duolingo. Ćwicz swoje umiejętności z naszą stworzoną przez ekspertów ścieżką i osiągnij swoje cele językowe.
Żeby to było krótkie!
Dzięki krótkim i ciekawym lekcjom możesz uczyć się w dowolnym czasie i miejscu. Robienie postępów każdego dnia nigdy nie było takie proste. Wybierz język i rozpocznij naukę już teraz, za darmo.
Ej!
Pobierz aplikację językową.
O! Faklaty złe, uspokójcie się. Uspokoiły się. Możecie w końcu polubić te kulki? Koty są fajne. Nie tylko faklaty. A!
Gdzie? Będę jadła sałatę. Chcesz trochę? Co? Pytam się, czy chcesz trochę sałaty.
Nie wiem, skąd tak wzięło się dzisiaj akurat trzymam kosmos. Twoja fabryka dzisiaj kosmos, to jakimś trochę podejrzanie to jest.
Nie, podejrzane.
I to też najlepsze, że było od razu po bossu. Muszę na przykład jakąś dwa razy bossa. Tylko normalnie jeden raz, że też mam kosmos. To początek gry. Och. Ta kamera mi przeszkadza. Trzeba się skupić. Czekajcie, chociaż przejdę jeszcze kilka poziomów. Tak, pójdę do Filipa. Zobaczcie, jak gra. Gdzieś ten poziom, idę do Filipa zobaczyć i ten. I może jeszcze pogram jakąś... O. Jak przejdę poziom, to pogram jakąś inną grę, nie samego Red Balla, to inną grę też sobie może pogram. Na przykład te... O, Brainroty tam spadają. To pamiętacie, była jedna seria. Od Brainrota to tam się nie rzucało i tam je całe strony było nie połączyć. Trochę mi się tak niedobrze gra z tą kamerą. Aha. No okej, muszę tego nie ruszać. No jakby umiem to przejść, ale za trudno jest. Zaczekajcie, widzowie, chwilę. Dobra, jesteśmy już, widzowie. No.
Dobra. Czekać na drugą część Robloxa. Pa.